W wstępie chciałam powiedzieć, że ja tutaj mam garnczek, nie wiem ile on ma, może z litr, może z półtorej. Widzicie jaki? I yy, można robić w takim, można robić yy, w takim garnuszku, <clears throat> ale yy, są takie, w Turcji parzy się w takich garnuszkach, takich z taką rączką, gruszkowatych, trochę z takim dzióbkiem właśnie. To jest właśnie taki tygielek. Macie link w opisie, na Allegro można kupić. Oryginalny turecki. Tak, dodajemy na jedną osobę jedną łyżeczkę kawy. A jak ktoś chce, to pomiędzy pół a jedną łyżeczką cukru. Kilka sekund prażymy, ale tak do takiego czasu, żeby się nam cukier nie skarmelizował. Tak żeby kawa była palona po prostu. Dolewamy filiżankę wody. U mnie zaczęła się mocno gotować kawa, go po, po około minucie, dwóch. I wtedy wyłączamy już gaz i jest gotowa. I tak się prezentuje moja kawa po turecku. No są tam drobne fusy takie, ale przecedziłam przez sitko. No. Jest dobra, mocna, pachnąca, smacznego.